Profesjonalny komputer stacjonarny Dell OptiPlex trzy tysiące siedemdziesiąty rok S F F. Odkryj doskonałą wydajność w jednym urządzeniu z komputerem Dell OptiPlex trzy tysiące siedemdziesiąty rok S F F. Ten zaawansowany system oferuje niezrównane możliwości dla Twoich codziennych zadań, zarówno w pracy, jak i w domu. Zaawansowany procesor Intel Core i trzy dziewiątej generacji zapewnia niezrównaną moc obliczeniową, która pozwala na płynne i efektywne wykonanie nawet najbardziej wymagających zadań. Zanurz się w świecie Windows dziesięć i odkryj system, który łączy tradycję z innowacyjnością, dostosowując się do Twoich indywidualnych potrzeb.